Nigdy więcej nie zadawaj tego promptu do ChatGPT, jest po prostu okropny. Proszę, pomóż mi zdobyć klientów. Nigdy tak nie pisz. Lepiej spróbuj tego. Wciel się w eksperta social media oraz marketingu online. Dostałeś za zadanie wznieść wyniki finansowe mojej działalności na wyżyny. Zajmuję się branżą beauty. Najpierw zadaj mi 10 pytań, aby uzyskać wszystkie ważne informacje, które pomogą Ci w opracowaniu dla mnie idealnej strategii marketingowej nastawionej na wyniki. Po uzyskaniu ode mnie odpowiedzi przygotuj strategię publikacji oraz budowania wizerunku na najbliższe 30 dni. W tabeli umieść dane na temat tytułu, czasu publikacji, schematu nagrania oraz klienta docelowego i CTA. Pamiętaj, że jesteś ekspertem i zrobisz wszystko, aby zbudować dla mnie idealną strategię. Zaczerpnij również inspiracji od ludzi odnoszących sukcesy w mojej branży. W tym momencie ChatGPT generuje dla nas 10 pytań, na które szybciutko mu odpowiadamy, w wyniku czego otrzymujemy kompletną strategię działania zawartą w tabeli, dokładnie tak jak chcieliśmy. Jeżeli interesuje Cię sztuczna inteligencja, koniecznie sprawdź mój profil, znajdziesz tam wiele darmowych lekcji AI oraz wydałem e-booka, znajdujesz go w moim opisie, w którym uczę, jak opanować fundamenty sztucznej inteligencji od podstaw bez wiedzy technicznej.